Witam Was gorąco w Centrum Wydarzeń. Daniel Borski wyjątkowo, a ze mną prowadzący na co dzień tenże środowy program Marcin Szydrowski. Cześć Marcin.
Cześć, cześć, witam serdecznie.
Jak już wiecie, dziś wyemitowaliśmy zajawkę programu, którego gościem był pan Mirosław Lindner, reprezentujący Międzyzakładowy Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Pracowników Ochrony Zdrowia. I ten odcinek chowamy z różnych przyczyn do szuflady. Te przyczyny za chwilkę poznacie, bowiem pan Mirosław Lindner zgłosił się do nas dziś, raptem 3,5 godziny przed emisją odcinka z prośbą, abyśmy go nie puszczali na antenie. Ja bym chciał zapytać Marcina, którego żeśmy wyrwali też z ciężkiego dnia pracy, o to, jak doszło do samej idei powstania tego programu, który pewnie wyemitujemy niebawem.
Zgłosili się do mnie pracownicy Szpitala Powiatowego w Krotoszynie, kierowcy transportu medycznego, którzy poinformowali nas o tym, że zamierzają protestować. Żądają podwyżek do obiecanych pensji przez Starostwo Powiatowe w Krotoszynie. Zainteresowali nas osobą właśnie pana Mirosława Lindnera, szefa jednego ze związków, który w ich obronie stanął. Nie chodzi tylko o kierowców, chodzi o 263 pracowników, w tym między innymi również techników, laborantów, sprzątaczki. Pan Lindner zgodził się na rozmowę z nami. Taką rozmowę przeprowadziliśmy wczoraj. Program konkretny, program rzeczowy, merytoryczny. No niestety z przyczyn niezależnych ode mnie ten program nie będzie dzisiaj puszczony.
Dzięki, że dojechałeś i nam to powiedziałeś, jaka była geneza powstania i przygotowania się do materiału. Natomiast rzeczywiście, tak jak podkreślam, parę godzin przed emisją odcinka pan Lindner rozmawiał z nami. Ja również odbyłem z nim rozmowę telefoniczną, dopytując o przyczyny zmiany stanowiska i jego prośby dotyczącej nieemitowania materiału. Nie znamy na dzisiaj konkretnych przyczyn, natomiast ja się posłużę takim zdaniem z tej rozmowy telefonicznej, które padło z ust pana Lindnera. To trudna decyzja, a sytuacja jest na tyle płynna, że materiał emitowany dziś nie byłby aktualny. Możemy się jeszcze spotkać i nagrać jakiś kolejny materiał. To są słowa pana Lindnera. Z racji tego, że Krotostrefa to twoja strefa, moja strefa, zachowujemy dbałość o dobre relacje i skoro zdaniem pana Lindnera materiał z wczoraj zawiera nieaktualne treści, no Krotostrefa nie chce was absolutnie wprowadzać w błąd, dlatego też zdecydowaliśmy się przychylić do prośby pana Mirosława, ale zapewniamy Was, że dołożymy wszelkich starań, żeby ta sprawa ujrzała światło dzienne, bo temat jest bardzo ważny społecznie i skoro Marcin mówi, że sami pracownicy szpitala awizowali, że temat jest bardzo istotny, a są związki ku temu, aby pomagać tymże pracownikom, no to musimy ten materiał wyemitować. Jeżeli zaproszenie w kierunku pana Lindnera spotka się z aprobatą z jego strony, to oczywiście zaktualizujemy materiał o te wydarzenia, które musiały się wydarzyć między wczorajszym dniem a dzisiejszym i zaprosimy do studia. Natomiast oczywiście, gdyby zdarzyło się tak, że pan Lindner do nas nie dotrze, bo to też trzeba brać pod uwagę, zbadamy sprawę, rozmawiając z różnymi innymi ludźmi i używając wszystkich nam znanych technik medialnych, żeby takie informacje pozyskać i temat Wam przedstawić. Pewnie już dziś będziecie chcieli zaopiniować zaistniałą sytuację, więc zachęcam gorąco, abyście komentowali pod tym krótkim nagraniem, a z racji tego, że dziś ten odcinek nam się niejako przesuwa, udostępniamy za momencik nagranie związane z rolnictwem. Gośćmi Marcina w jednym z programów Ekstra był Sławomir Szyszka i pan Murawski, Leszek Murawski, którzy reprezentując naszych lokalnych rolników nie zgadzają się z protestami Agrounii w Warszawie, a dzisiaj, jak wiecie już z różnych doniesień medialnych, no, w Warszawie dzieją się różne rzeczy. Nasi przedstawiciele lokalnego społeczeństwa rolniczego nie zgadzają się na to, aby ich produktami, jedzeniem rzucać po asfalcie, po jezdni, więc zachęcamy Was do tego, żebyście jeszcze raz sobie przyswoili materiał, bo on się okazuje być znowu materiałem aktualnym.
Aktualny.
Marcin, bardzo Ci dziękuję za tę chwilę czasu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję serdecznie, zapraszamy.
Pozdrawiamy, cześć.